Instruktorzy na uniwersytety. Teoria i praktyka kształcenia i egzaminowania kierowców to nowy kierunek studiów podyplomowych otwarty na Wojskowej Akademii Technicznej w Warszawie. Trwająca 2 semestry nauka rozpocznie się w kwietniu bieżącego roku.
To partnerski projekt warszawskiego WAT-u oraz Instytutu Transportu Samochodowego i Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego w Łodzi. Studia adresowane są do instruktorów nauki jazdy, egzaminatorów, właścicieli ośrodków szkolenia kierowców, urzędników starostw i urzędników marszałkowskich. Celem studiów jest podniesienie kwalifikacji słuchaczy w zakresie nowej techniki samochodowej, prowadzenia egzaminów na prawo jazdy, bezpieczeństwa ruchu drogowego i psychologii, a także świadomości aktualnego stanu prawnego. Zapisy już trwają, a swoje uczestnictwo można zgłaszać na Wydziale Inżynierii Mechanicznej Wojskowej Akademii Technicznej.
Pojawiają się tego typu inicjatywy, to nie jest pierwsza. Oczywiście witamy ją. Czy to jest tak twoim zdaniem, że im więcej takich inicjatyw, tym lepiej?
Oczywiście, że tak. Dostępność terytorialna też tutaj odgrywa znaczenie, więc im więcej ich będzie, tym skróci się dystans dojazdu do tej wiedzy. Tak to pozwolę sobie określić. Ale widzę też tutaj pewną barierę, bo nie każdy instruktor ma licencjat. Instruktor dzisiaj zgodnie z obowiązującymi przepisami nawet nie musi mieć matury, więc dla niektórych będzie ta furtka zamknięta. A szkoda, bo skoro mówimy o studiach podyplomowych, to rozumiem, że trzeba mieć licencjat, przynajmniej licencjat. No, sam pomysł uważam jako bardzo dobry. Instruktorzy nauki jazdy powinni dokształcać się mimo wszystko. Warsztaty, które corocznie muszą przechodzić,
To właśnie o to cię chciałem zapytać. Jak widzisz relację pomiędzy tym kierunkiem studiów podyplomowych, a krótkimi warsztatami, które są obowiązkowe każdego roku dla instruktorów?
no to na warsztatach ta wiedza musi być skompensowana do 2-3 dni i to już jest po warsztatach. Jeszcze do tego musimy odliczyć czas na zajęcia praktyczne na warsztatach. Natomiast tu, mając do dyspozycji, bo nie wiem ile tam będzie, 2 czy 4 semestry, nie było chyba tego w materiale, ale załóżmy, że nawet 2 semestry.
To są bodajże 2 semestry.
To jest rok czasu, więc to jest 10 miesięcy tak naprawdę nauki. Nawet jeżeli będzie to co drugi tydzień, to i tak tego materiału będzie znacznie więcej. Jest swoboda. Sam kiedyś byłem wykładowcą uniwersyteckim, wiem, że jest ta swoboda porozmawiania. Nie ma tego pośpiechu czasowego. Można rzeczywiście zapoznawać studentów z nowymi rozwiązaniami, z nowymi metodami kształcenia. Zresztą pamiętasz, dzisiaj nawet rozmawialiśmy o pewnych rzeczach dotyczących metodyki i sam wspomniałeś, że w wielu przypadkach spotykasz się z ogromnymi starociami.
Tak, rzeczywiście tak jest. Metodyka nauczania na kursie instruktorskim wykładana jest według planu pracy narzuconego przez instytucje zajmujące się egzaminowaniem. No i w związku z tym wychodzi nam często na to, że niestety jest to metodyka bardzo uniwersytecko-archaiczna. A z zadowoleniem i przyklaskujemy po prostu takim inicjatywom jak otwarcie studiów podyplomowych dla branży OSK, bo tak to rozumiemy, bo wpisuje się to fantastycznie w taki bardzo modny model, jak najbardziej pozytywny model anglosaski i skandynawski kształcenia się nieustannego przez całe życie.